Panie pośle, z doniesień medialnych ze Stanów Zjednoczonych wynika, że Joe Biden przestanie walczyć o, można powiedzieć, polski interes, czyli Nord Stream 2, ten gazociąg. Co nam to mówi?
Tak jak jakiś czas temu przewidywałem, Stany Zjednoczone postawią w tej europejskiej rozgrywce na Niemcy. Za Trumpa próbowano robić przeciwwagę w postaci Trójmorza. Obecnie widać, że administracja Bidena postawi na Niemcy i pozwoli im działać, odda im tutaj te pole, w zamian oczekując stabilności w Europie i oczekując, że to Niemcy będą, nazwijmy to, ogarniać Unię Europejską. Widać, że Joe Biden w pierwszych miesiącach właśnie to robi. Pozwala im na zbudowanie Nord Stream, nie będzie już większych przeszkód w tym kierunku i Rosja z Niemcami spokojnie swoją nitkę gazową zbudują. Niemcy potrzebują tego, bo ich cała Energiewende właśnie między innymi ma na tym polegać, że gaz zastąpi inne surowce i oni jakby automatu będą mogli szybciej przeprowadzać te zmiany w swoim zasobie energetycznym, a reszta państw będzie, a potem będą na inne pozostałe państwa naciskać, żeby dokładnie robiły to, co oni, od nich czerpiąc całą technologię. Także dla Niemców jest to ogromny zysk, że Stany Zjednoczone już się nie będą sprzeciwiać, a Stany Zjednoczone w zamian uzyskają partnera stabilnego, który będzie dla nich odpowiedzialny właśnie na terenie Europy.
No właśnie, to pytanie, czy Biden stawia na odpowiedniego konia, na faworyta wyścigu do pozostania hegemonem w Unii Europejskiej, w ramach Europejskiej Wspólnoty. Czy ta pozycja Niemiec dzisiaj w Europie jest na tyle przewidywalna, by można było mówić o Niemcach jako przez kolejne lata hegemonie w Europie?
Patrząc przez pryzmat polityki Angeli Merkel dotychczasowej, patrząc jak potrafili w ramach Unii Europejskiej narzucać swoją wolę, patrząc przez pryzmat gospodarki, wydaje się, że Niemcy dalej będą liderem i to zdecydowanym w tej części, czy w ogóle w Europie. I jeśli dla Stanów Zjednoczonych łatwiej jest operować jednym numerem telefonu niż obdzwaniać wszystkie państwa w Europie. Dlatego uznają, że Niemcy lepiej spełnią tą rolę lidera i wydaje się, że w najbliższej przyszłości niewiele się tutaj zmieni. Co najmniej podczas tej administracji Bidena właśnie ta rola Niemców w Europie nie będzie zagrożona, bo nie będzie żadnego zewnętrznego nacisku na to, aby ją zmieniać, a wszystkie państwa Europy, nazwijmy to środkowo-wschodniej, które wcześniej w ramach Trójmorza miały stanowić przeciwwagę właśnie dla Niemiec, no nie mają tego potencjału bez wsparcia, bez tego parasola amerykańskiego.
Tylko że mamy, panie pośle, stosunkowo nową administrację w Białym Domu, a Angela Merkel odejdzie na polityczną emeryturę już na jesieni.
Ale już w zapowiedzi Armina Lascheta, który prawdopodobnie zostanie nowym kanclerzem, są takie, że on będzie kontynuował tą politykę Angeli Merkel. Uznał właśnie Nord Stream 2 za bardzo dobry, bardzo korzystny projekt, który jak najszybciej trzeba dokończyć. W swojej polityce społecznej, gospodarczej i międzynarodowej reprezentuje dokładnie ten sam poziom co Angela Merkel, w związku z tym nie będzie tutaj pod względem polityki niemieckiej żadnej zmiany. No a polityka Bidena, która się w ostatnich miesiącach klaruje, jest właśnie taka, żeby wspierać Niemców w ich dążeniach w tej części Europy. Także wydaje się, że ten układ będzie co najmniej przez parę lat funkcjonował i Polska będzie musiała się zastanowić w związku z tym, czy nie zredefiniować swojej polityki wobec Stanów Zjednoczonych, która za Trumpa wskazywała na państwo, które będzie nas wspierało w ramach Trójmorza oraz blokowało gazociąg, a w tym momencie zmieniła się praktycznie o 180 stopni, wspierając gazociąg, a już nie wspierając w takiej formie projektu Trójmorza.
Czy te napięcia na linii Niemcy, Federacja Rosyjska, jeżeli chodzi o sprawę Nawalnego, mogły spowodować upadek tego projektu gazociągu?
Nie, tam żadne napięcia nie mogły niczego spowodować. Zresztą sprawa Nawalnego w Polsce jest bardziej głośna niż w Niemczech tak naprawdę. W niemieckiej opinii publicznej ta sprawa nie była aż taka głośna i nigdy nie mogła doprowadzić do czegoś takiego. I tutaj wypowiedź Angeli Merkel była klarowna, że sprawa Nawalnego z ich punktu widzenia, bo tak musiała powiedzieć, jest istotna ze względu na prawa człowieka i tak dalej, ale nigdy nie stanowiła zagrożenia dla dalszej kontynuacji budowy Nord Stream 2.
Reasumując, jeżeli dzisiaj spojrzymy na to, co dzieje się z tym projektem, z tym gazociągiem, to nie widać żadnych przeszkód do tego, by finalnie ten gazociąg powstał.
Teraz już nie jest kwestia czy, tylko kiedy tak naprawdę powstanie i Polska co prawda może robić dalsze kroki, żeby tu spróbować jakkolwiek to zablokować, ale wydaje się, że obecnie wszelkie kroki są skazane na porażkę.